Smaczna i łatwa w przygotowaniu potrawa z sezonowych warzyw. Ta warzywna zapiekanka jest dosyć lekka, bo dodaje tylko fetę i mozzarellę i nie ma żadnego kalorycznego sosu. Całość smakuje wyśmienicie. Listę składników i opis przygotowania znajdziecie oczywiście na talerzpokus.tv. Paprykę kroję na kawałki, a brokuł dzielę na różyczki. Warzywa gotuję na parze. Najpierw na 2 minuty wrzucam paprykę. Potem dokładam brokuł i gotuję jeszcze przez kolejne 2 minuty. Następnie podgotowane różyczki układam w naczyniu żaroodpornym. Na nie kładę pomidora pokrojonego na plasterki. Wcześniej wykroiłam gniazdo nasienne. Kroję plastry cukinii i układam je na pomidorze. Moja cukinia jest ze skórką. Do naczynia wrzucam czosnek w łupinach. Na nim układam kawałki podgotowanej na parze papryki. Warzywa polewam oliwą, oprószam solą, świeżo mielonym pieprzem, łagodną papryką i ziołami prowansalskimi. Na wierzch kruszę ser feta. Kładę też kawałki mozzarelli. Warzywa zapiekam w piekarniku w temperaturze 180 stopni przez 20 minut. Warzywa pachną i smakują naprawdę świetnie. A po inne sprawdzone przepisy zapraszam Was na TalerzPokus.tv.